Cześć, witajcie w kolejnej części. Zagrajmy w Maxa Payne'a. Miałem kilka problemów, tak więc teraz ujrzycie trochę inną scenkę niż z poprzedniego zapisu, gdzie widzieliście ostatnio. Ale jest to ta sama misja, musimy teraz zabić tego kolesia z jego dwoma członkami. Miałem już to wszystko nagrane, niestety musiałem jeszcze raz nagrać, ponieważ dźwięk miałem wyłączony. W sensie Audacity nagrywał wejście liniowe, bo coś ostatnio sprawdzałem, no i tak wyszło. No dobra, no to zaczynamy. No tak teraz będzie pewno jeszcze gorzej mi szło niż w ostatnim czasie. Ale bardzo dobrze się nagrało, chyba 30 minut, bo lamiłem strasznie. Ale taki szybki odcinek, tak żeby pokazać, że nagrywam dalej. A wieczorem spróbuję dać trochę mocniejszą dawkę z tej gry. Dobra, zaczynamy grę. Hello, motherfucker. Fuck, jeszcze jeden gość tu jest do zabicia. Shit. Chwila, muszę zginąć. Zabij mnie, ziom. Dwóch jeszcze. No dobra. Ech, nie widzę skąd, chwila. O. Już lepiej. Dobra, gdzie jest ten gościu, co do mnie tutaj strzela? Tam? Użyłem niewłaściwej broni, no ale dobra, już niech będzie. Shit. Oczywiście chciałem odebrać. O. Środek. Środek. Kurde, jeszcze wiara jest.
Wybaczcie, myślałem, że już jest koniec, a jak widzicie, jeszcze do mnie naparzają. No dobra, już to nagram. Chyba nie ma jakiejś różnicy wielkiej. Kilka minut, zobaczcie jeszcze raz tą scenkę w innym wykonaniu. Dajmy na to. Tam jest ten fiut. Okej.
Wiedziałem, że w tej sprawie będzie jakiś haczyk i nie brakowało tu haczyków.
To już słyszeliście.
Umrzesz! Zginiesz! Zginiesz teraz! Wszyscy zginą! Jestem
Ła, spierniczyłem, to nie tak miało być. Kurde. Masakra. Załatw go, załatw go, załatw. Yeah! Pięknie!
Gdy już upadł, wolałem się upewnić, że tak zostanie.
Ach, w końcu.
Walkiria potrafiła zamienić człowieka w kosmiczne zombie.
On już chyba nie żyje.
I wtedy to się stało.
Jednak żywy czy nie, to nie ten, co trzeba.
Pojawiła się niezwykła femme fatale, celując we mnie z pistoletu. Odwzajemniłem się tym samym.
Część druga, motherfucker.
Liza Punchinello? Liza Punchinello była żoną ojca chrzestnego.
Mona Sachs, zła bliźniacza siostra Lisy.
Odbezpieczyłaś gnata, zła bliźniaczko. Możesz zrobić komuś krzywdę.
To Lisa potrzebuje pomocy. Ja jestem profesjonalistką. Rozwaliłabym ciebie bez mrugnięcia okiem.
Jasne, a moje referencje znajdziesz wypisane na tym trupie.
Jack był w takim stanie, że nie mógł cię wrobić. Oboje szukamy tego samego drania. To Angelo Punchinello zamordował twojego przyjaciela i wciągnął cię w to wszystko.
Jesteś tego pewna?
Mam swoje źródła.
Nie mam pojęcia. Najpierw strzelam, potem pytam, kto zapłacił za głowę arcydiabła.
On jest mój. Ten sadysta zapłaci za bicie swojej żony.
Może wspólnie zajmiemy się tą sprawą?
Już się bałem, że tego nie zaproponujesz. Palec zaczął mi drętwieć.
Jaką whisky lubisz?
Wszystko jedno, byle bez środków nasennych.
Jesteś prawdziwym aniołem, Max.
To był dobry trunek, miał słodkawy smak.
To nic osobistego. Po prostu nie chcę ryzykować, że dostaniesz szału i zabijesz także Lisę.
Koszmar był taki sam jak zawsze.
Zaczyna się.
Przesuwające się w ciemnościach cienie stare i paskudne. Szaleńczy śmiech mordercy niósł w sobie ładunek straszliwych podtekstów. Gdzieś w oddali płakało dziecko.
Masakryczna misja. Nienawidzę tego. A jeszcze będziemy mieć do czynienia z tym raz. Przynajmniej. No fajnie lata. Dobra, spróbuję to przejść.
Błagam, nie! Dlaczego, Max?
Już teraz przechodziłem, ale nie pamiętam.
Nie chciałam!
Dobra, jakoś tu. Musimy iść za tym głosem. Tylko gdzie teraz? Tam. No na to wygląda, że tutaj. No to nie było tutaj raczej. Cofamy. Miejmy nadzieję, że to tutaj. Sprawdzimy tutaj. Złe miejsce, nie tu. Ale to jest naprawdę irytująca misja, no. Masakra. No, to jest to samo. Błędne koło. Chyba. No raczej tak. Dobra, cofamy się w takim razie. No to raczej też nie tutaj. Nie, to jest masakra z tą misją. Nie ogarniam jej.
Chyba nie tutaj. Dobra, to też nie tu. Masakra. No, tutaj nie. Tu. Kurde. Jakie to głupie. Coś mam. No dobra, udało się.
Można się było tego domyśleć, gdy znaleźliśmy cię śpiącego przy trupie Lupino. Prawdziwy żartowniś z ciebie, co?
O, jest.
Michelle spoglądała na mnie ze zdjęć.
Zlagowałem się, sorry. Bawiłem się telefonem.
Moja rodzina.
Aha.
Moja rodzina.
Tego jeszcze nie było.
Chwila szczęścia uchwycona polaroidem. Sądziłem, że będzie trwać wiecznie, póki śmierć nas nie rozłączy. Nie chciałem o tym myśleć. Wtedy wydawało się, że to się nigdy nie wydarzyło. Ale oto złamałem swoją zasadę. Pomyślałem o tym. Strach był jak igła w mózgu, zimna i boleśnie przebijająca się do serca.
A, TV nie mogę włączyć. Bo ja latam.
Zdjęcia przedstawiały obrazy z dawnych, dobrych czasów.
Dobrym pomysłem będzie zapisanie. To jest masakra.
Uwielbiam kreskówki, wiesz? A najbardziej bierze mnie kapitan Pałkarz.
O, w mordę. Aaaa. Nie wylądowałem telemarkiem. Wybaczcie. O, nie tutaj.
Uwielbiam kreskówki, wiesz. A najbardziej bierze mnie kapitan Pałkarz.
Cieszę się, man. No kurde! Ja.
Kreskówki, wiesz. A najbardziej bierze mnie kapitan Pałkarz.
A mnie bierze szlag, jak widzę tą misję. Jeju.
Kreskówki, wiesz. A najbardziej bierze mnie kapitan Pałkarz.
Jest masakra z tą misją, poważnie. Idę prosto. Ale to chyba nie tutaj. Telemark. A to była jedyna droga. Fuks. Dobra, zapisujemy. To będzie tam, już pamiętam. Tak mi się zdaje przynajmniej. Chyba jednak nie. Ja tak ostatnio sprawdziłem, jak grałem. Nie widzę pokoju. Mam. Chyba. Dobra.
Można ich zadźgać, pokroić, podziurawić, wysadzić w powietrze, spalić, zdezintegrować. Nieważne, co im zrobisz, i tak zawsze wstaną.
Na stole leżał pamiętnik Michelle. Michelle pracowała na pół etatu w biurze prokuratora okręgowego. Pamiętnik był otwarty na ostatnim wpisie dokonanym jej starannym charakterem pisma.
Na moje biurko trafiły wczoraj wojskowe akta. Valhalla? Zaraz. Czy to nie ma czasem związku z mitami skandynawskimi? Wikingowie? Próbowałam powiedzieć o tym Maxowi, ale był zajęty. To pewnie nic ważnego. Kurier musiał się pomylić.
Od tej chwili będę zawsze znajdował czas dla niej. Pusta obietnica. Było już na nią za późno.
Max, błagam, nie! Dlaczego, Max? Dlaczego? Przepraszam, nie chciałam.
O, te dźwięki, śmieszne. Jo.
Morderco! Zabiłeś ją!
W prawdziwym świecie nigdy tak nie jest.
Okej. Kij baseballowy. Ale to już dokończymy w kolejnej misji.
Przebudziłem się z koszmaru i w koszmarze. Mózg próbował rozsadzić mi głowę.
Max Payne, masz fajne nazwisko.
A zabójca się uśmiechał.
Miło cię poznać. Jestem Franki Pałka Niagara.
Niagara? Bo gdy płaczesz, to wylewasz wodospad łez? On miał kij baseballowy, a ja byłem związany. Wkurzanie go było świetnym pomysłem.
Franki Pałka Niagara. Pewnie dostałem SMS-a.
Śmiech to zdrowie. Spójrz choćby na mnie. Uwielbiam kreskówki. Przemoc w kreskówkach to fascynująca sprawa. No, odpocznijmy chwilę, muszę się odlać i strzelić piwko w barze. Ale nie martw się, na pewno wrócę. A potem się policzymy.
Za przyjemności trzeba płacić, draniu. Wytoczył się z pomieszczenia, zamykając drzwi na klucz. Wszyscy popełniają błędy. Mój nie polegał na wkurzeniu zbira z pałką. I tak by mnie obił. Błędem było to, że zaufałem dziewczynie z bronią. Bezmyślnie uwziąłem się na pierwszego lepszego wrednego typa, jakiego znalazłem, a powinienem zainteresować się kimś wyżej, głową rodziny Punchinello. Jakoś nie mogłem wściekać się na Monę. Chyba miałem słabość do ładnych buzi.
Ale gdy ktoś traktuje twoją głowę kijem baseballowym, to trudno jest nie chować urazy. Zaciągnęli mnie do piwnic hotelu Jacka Lupino. Skopali mnie i pobili. Czułem się jak to krzesło, które właśnie połamałem. Miałem tylko kij Niagary, pomazany moją własną krwią.
Okej, to będzie w tej części to wszystko, bo właśnie odezwał się do mnie telefon i idę na dwór. A to był taki szybki odcinek, bo mi się nudziło i musiałem coś nagrać.
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
Jeszcze się wyleczę. Dobra, no to widzimy się w kolejnej części. Na razie. Trzymajcie się, cześć.